Znajdujemy się właśnie w piekarni, znaczy w piekarni, w pracowni e, tutaj gastronomicznej w e, szkół Z D Z andrychów. E, Z nami wszystkim znany Jacek Stuglik, czyli cukiernik, przedsiębiorca, aktor w dodatku, człowiek orkiestra. E, Jacku, powiedz mi ten przepis na pączki, gdybyś mógł tak pokrótce opowiedzieć troszeczkę, e, jak robi się właśnie takie pączki.
Jak robi się pączki? Pączki no, wyrabia się oczywiście z ciasta drożdżowego. Jest to mąka, połączenie ucieranych żółtek z cukrem, zaczynu drożdżowego, masła i oczywiście spirytusu. <laughs>
Okej, czyli to jest ten sekretny składnik, tak?
Dokładnie.
Co daje spirytus w...
Spirytus, spirytus, spirytus w pączkach daje ki- kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, lepsze wyrastanie pączków i niepochłanianie tłuszczu przez pączki.
Mhm.
Nie są one po prostu tłuste, są pulchne, no i całkiem inna konsystencja tego.
Mhm. Ile trwa robienie takich pączków? Czy to ciasto musi swoje odleżeć?
Ogólnie, e, ogólnie cały proces trwa około trzech godzin.
Mhm.
Czyli e, moment e, przygotowania składników, wyrobienia ciasta, pierwszego garowania ciasta, później e, wywałkowania ciasta, wycięcia czy wykulania pączków i zaś kolejne garowanie około pół godziny i dopiero przystępujemy do smażenia.
Mhm. Mhm. Okej, czyli to jest dość pracochłonny proces.
Zgadza się, jest to pracochłonny proces. Warto, nie? <laughs> Ale nie ma jak swojskie pączki. Nie są to pączki, pączki e, tak jak można spotkać po różnych sieciówkach, po trzydzieści dziewięć groszy.
Mhm.
Ja za trzydzieści dziewięć groszy to nawet e, nadzienia nie zrobię do dwóch pączków, a tu za złoty siedemdziesiąt dziesięć sztuk. Białe ciasto mrożone, nie wiadomo z czego zrobione. Ale jest to prawdziwy produkt, naturalny, swojski i jeszcze ręcznie robiony, nie maszynowo jako tako.
Mhm.
Proszę wsypać mąkę do żółtek.
Gdzie tu? No. Całą?
Tak.
Dobra. O Boże.
Przemieszajcie. Delikatnie. Jak długo się obijało żółtka?
dziesięć
dziesięć minut.
Dokładnie. A ile zaczyn wyrastał?
dziesięć minut.
Zgadza się. <laughs> Pięknie.
Żółtek chcę, żeby ten, nie?
Dobra, masz przemieszane, to teraz wlejemy zaczyn. No i przemieszaj jeszcze raz, później damy do robota.
Na ile?
No i wyrabiamy ciasto. Nasz będzie miało gładką konsystencję, prawda? W trakcie wyrabiania, jak już pierwsze wyrobienie zrobimy, dolewamy masełko na kilka razy powoli, żeby ładnie wpiło ciasto.
No to tak.
Ciasto ma być rzadkie, nie może być gęste. Później w trakcie, jak już wyrobimy masło z, z ciastem, na końcu dodajemy spirytus. A co powoduje spirytus?
Wyciąga tłuszcz.
Tak, że pączki nie są tłuste. Dokładnie i też ładnie rosną, bo spirytus, alkohol po, działa jak proszek do pieczenia.
A co wlewać?
Powoduje rośnięcie.
Czy dwie łyżeczki? Po dwie łyżeczki?
Okej. Już możemy zacząć wlewać.
A, no to nam by nie wyszło to robić.
Po... Bardzo delikatne. Pączki, oponki, mini pączki. I za chwilkę będziemy wrzucać na rozgrzany tłuszcz. O co chodzi? Temperatura tłuszczu powinna ile mieć stopni? Około sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni. Zobaczymy, czy będzie. Mięciutkie.
No. To może też nie
I na chwilkę można przykryć przy pierwszym, do pierwszego obsmażenia strony, żeby one trochę podrosły. Powoli pączki się smażą, tak jak mówię, temperatura smażenia powinna być około sto siedemdziesiąt stopni. Nie może być większa, bo no, będą się paliły zbyt szybko, a ciasto zostanie surowe w środku.
Mhm. A jak jest z nadzieniem? Czyli nadzienie już na sam koniec y, rozcinamy pączek, czy...
Nadzienie. Nadzienie. No i są dwa sposoby. O, tu jest też piękna obwódka, przyuważcie, na pączkach.
czy... Mhm. Mhm.
Biała obwódeczka, ładnie wyrasta. Nadzienie, no, są dwa sposoby. Albo można smażyć pączki już nadziane, albo drugi sposób na, nadziewać po u, u, upieczeniu.
Mhm.
Bo nie każde nadzienie nadaje się, żeby od razu, no na przykład budyń i tym podobne, ono by się rozpuściło, prawda?
Mhm.
Więc najlepiej później nadziewać y, usmażone pączki.
A jak, jak się nadziewa takiego pączka? Jest jakieś specjalne urządzenie do tego, czy wystarczy?
Są, no, jeżeli to jest przemysłowa robota albo na większą skalę, no to są nadziewarki pączkowe.
Mhm.
A jeżeli ręczny, to worek cukierniczki, cukierniczy do tego y, nakłucie zrobić, później wcisnąć szprycą, no i jest nadziane. Albo przeciąć pączki i na, nabić bitą śmietaną.
Okej.
<laughs> Ja mam taki automat tak zwany. Biorę sobie nakuwam, szpryca, worek cukierniczy, tu mamy nadzienie różane. I tak na bogato. Dlatego te pączki są takie warte. U Magdy Gessler po piętnaście złotych, nie?
Mhm.
Mamy nadziane pączki. No to albo tradycyjnie cukier puder, to chyba najbardziej chodliwa rzecz, albo lukier na to, biała czekolada. Do pączków z nadzieniem malinowym to jest najlepsza biała czekolada. Pączki wiadomo muszą być trochę chłodniejsze, żeby nie wpijało cukru. Proszę się poczęstować. Ciepłe, bo ciepłe, ale <laughs>
Mhm. Ciężkie.
ciężkie.
Puszyste.
Także kochani, poznaliście, jak się robi swojskie typowe pączki, ręczna robota z naszymi uczniami z D Z-u. Dziewczyny bardzo fajne, aktywne i chętne do uczenia. A jak jest na zajęciach z panem Jackiem? No, tak szczerze.
Bardzo
A, wiedziałem, że to powiedzą. <laughs> Nie było innej opcji.
I robicie naprawdę super pączki.
Zapraszam wszystkich do Słodkiego Zakątka na pączki. Je można właśnie u nas zakupić. Dzisiaj były, ale rozchodzą się w mgnieniu oka. Najlepiej sobie dzwonić zawsze z rana, jak wstawiamy posty. Na jutro jest rezerwacja, nie pieczemy zbyt dużo nigdy. Jest około pół tysiąca upieczonych. W trakcie dnia będą dopiekane. No zobaczymy, ale już jest sporo, sporo zamówionych, prawie wszystko. <laughs>